Cześć i witajcie. <laughs> Chyba zacząłem troszkę. No, mogę najpierw zerknąć, że tu jest pozamiatane. No ale dobra. Powiedzmy, że scenę z przywitaniem mam już ogarniętą. To coś ciekawego? Nie, nic. No to dobra. <laughs> Scenę z przywitaniem mam ogarniętą. To lecimy na cienki. Dobra. Lećmy z cienkim. Co tu się nie dzieje? Albo lód lampa? Ja nie wiem. Już z ciekawości. Co to było? Chyba lód lampa. No chyba tak. Także jeden temat mamy. Co to jakaś złączka? Wygląda jak do drzwi. Taki kontakt. No ten co kontakt. Kontakt. Wiecie, o co chodzi. Różowy. Różowy safe. O, czekajcie. To, co wam kiedyś mówiłem, że właśnie na ziemi czasami są takie fajne fanty. Akurat to może nie fajne, ale było tu trochę fajnych fantów. To znowu jakaś narzynka. No. Tak to czasami bywa. Jak się właśnie sprząta, to wychodzą takie cuda cudeńka. Proszę. No ale to już nie chce mi się po prostu nawet, jeśli mam być szczery, tego czyścić. Jakiś zabierak? Nie, nie. Jezioro Genezaret. Czy jakie to tam było? O. Mhm. Bo byście powiedzieli, że nie chcę wam nic pokazać. To. Najciekawsze jest chyba od maluszka chyba, albo od dużego Fiata. A nie. Volkswagen to od Golfa, ale jaja. Czyli nawet nie trafiłem. Nie, tu nic było sprzątane, więc lecimy dalej. Jakie fajne poidełka. Dla koni chyba.
Chyba tak. Uhuhu. Jaka stara gwintownica. Kurde, bardzo stara. O kurde. Patrzcie, co tu, tu, tu i tu się dzieje. Wszystko podobno OGAR 200 i pochodne. Chociaż tu gdzieś widziałem coś z Jawy chyba. No, zaraz postaramy się do tego dojść, nie wiem jeszcze jak. Może kilka słów, skąd to się pojawiło. To była tak szybka akcja na tym ostatnim złomie, że nawet nie zdążyłem, nie było nawet jak. Czasu nie było wyciągnąć GoPro, ponagrywać. To było, wiecie, spontan. No serio, spontan. Ja nawet tego nie przeglądałem. Teraz dopiero jak sobie to porozkładałem, bo ja to kupiłem w tych dwóch skrzynkach, w jednej tu, w drugiej tu, tej rozwalającej się. O, to był taki spontan, że ja tego nie przeglądałem. Dokładnie tylko tak mniej więcej, co tu jest. Mniej więcej tylko, o tak na zasadzie, o taki stan. <laughs> Chociaż ten silnik jest najlepszy, podobno jest, ten jest, po kolei, ale dobra, ten jest sprawny. To była taka szybka akcja, takie wszystko szybkie, że wiecie, bez zastanowienia, bach, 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 kasa i poleciało. Jaka kasa, spytacie? Uznaniowa, dogadaliśmy się. Nie do końca jest życzenie, żeby się tym chwalić, więc mogę powiedzieć, co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że jakbym sprzedał jeden silnik w częściach, to jestem na 0 i zostają mi dwa pozostałe. Także niech sobie każdy oszacuje. Sorry, nie mogę po prostu powiedzieć. Powiedziałem, że zostanie to między nami i koniec, kropka. Słowo ważniejsze od pieniędzy, jak to się mówi. Ale oszacować. Widełki duże, także no, <laughs> także tego. To dla takich bardziej dociekliwych. A jak to w ogóle, kurczę, jak to w ogóle, kurde, pokażę wam. No, pomyślałem sobie i nawet przygotowałem taką skrzynię tutaj. No wiecie, to jest chyba z obi czy z czegoś, nie wiem, mniejsza o to. Zacznijmy o tak.
Od tych ciekawszych. To jest silniczek, prawdopodobnie, tak jak mówiłem, OGAR 200 i pochodne. Tak się prezentuje tłok. Nie ma źle. To nie jest rysa, tylko to jest takie, to tak widać po prostu. No też nie wiem, jak to będzie widać na GoPro. Pierścionki się ruszają. Wszystko ładnie, biegi się zmienia. Nie pęknięte, nie nigdzie. Kopka do startera. A, jak coś to popełnię gdzieś błąd, to no musicie wybaczyć, bo ja nigdy nie miałem ogara 200, ani żadnego w sumie motoru nie miałem. Właśnie, to mogę od razu powiedzieć, żadnego nie miałem. No, po prostu żadnego nie miałem, ale poluję na motorynkę, także... A nie, czekajcie, mam teraz tego Rometa sztywniaka, ale dobra, to go kupiłem 2 lata temu. Za młodego nie miałem nigdy motoru, o. No, także to jest raz, że tak powiem, musimy to jakoś ogarnąć, więc sorry za tempo, za chaos. Tutaj jest też drugi, w miarę kompletny silniczek. Tu jest tylko ściągnięty jeden karter. Czy ta osłona? Osłona czy karter? To jest ściągnięte, tak. I jest ściągnięty tłok. O, ale patrzcie, jak to się ładnie kręci. Elegancko, elegancko. Także to jest druga część. Ała. Jakby to tak, o, może tak? Może to tak. Tutaj są dwa kartery. Zobaczymy tak. Sam z wami zobaczę, czy nie jest gdzieś uszkodzone. Ale nie jest uszkodzone. I ten też nie widzę, żeby tu był uszkodzony gdzieś, pęknięty czy coś. No, także tutaj jest tak. To tak, to tak, to tak. Tutaj jest kolejny. O, nawet z uszczelką. <laughs> Z uszczelką. I czy jest coś tutaj uszkodzony, czy nie? Też nie widzę, żeby był uszkodzony. No, tu ktoś chyba zbijał młotkiem ten. Co tutaj będzie? Czekajcie. Dobra, nieważne, to chyba będzie kopka od startera, tak mi się wydaje. Także to. Lećmy, co sobie możemy wziąć dalej. A weźmy sobie to. To sobie weźmy. O, tutaj już widzę. Tutaj jest pęknięcie. Tutaj, tutaj. I naprawione blaszką. No, także pierwszy karter uszkodzony. Ale za to wybierak jest do biegów.
A, jak tu, aha, tu chyba musi być opór jeszcze. No dobra, mniejsza o to. Nie będziemy teraz tego sprawdzać. Mamy jeszcze dużo rzeczy przed nami. A, czekajcie. Dobra. Tu resztę rzeczy będziemy tu wrzucać. O, to jest chyba czechosłowackie. Tak, to jest chyba z Jawy. Jak najbardziej. Do skrzyni chyba. To jest albo do startera, albo do skrzyni. O, stopki. Proszę bardzo. To jest do zmiany biegów. To jest chyba do gaźnika. Tak mi coś chodzi po głowie. Tutaj jest jeden wał. Drugi wał. Pięknie. O, kolejna stopka. Koło zębate. Bardzo ładnie. O! Tu jest chyba uszkodzony. No jakby tam coś wpadło. Dobra. Tutaj są cewki, to cewki tu. Tutaj jest dekiel. O, ten dekiel to zauważyłem na początku. On tutaj ma, nie wiem czy zobaczy, o może zobaczycie, widzicie? Tutaj takie ziazia. I z drugiej strony widać, że to chyba coś się ktoś przewrócił. No ale to nie może być za dobrze, jak jest dobrze. Cylinder z tłokiem. One wiadomo, troszkę widać, że leżały, bo jest jakiś tam nalot. To trzeba będzie to w nafcie zamoczyć. Kolejny cylinder, drugi cylinder, trzeci cylinder z tłokiem, czwarty cylinder, cztery cylindry tu by były. No cztery cylindry tu by były. Dwie głowice. Na szybko zerknę z wami, czy pęknięte. Nie, nie pęknięte. Tutaj też. No i ta jeździła do końca, piękny czarny ten. Dobra. To nie wiem od czego jest. Nie mam pojęcia. Osłona łańcucha? Nie. Manetka gazu, chyba od kadeta, Rometa. Może być też od Ogara w sumie. Jeszcze jeden karter. Spoko. Patrzę, czy nie pęknięty, ale chyba nie. Tutaj jest pełno tych skarbów. Dekiel. To chyba od tej jawy akurat. To będzie coś chyba przy sprzęgle. Tak mi się wydaje, bo to chyba chodzi z tą tarczą. Tak, i to by chyba razem działało. Kurczę, no nie miałem, to też nie chcę, wiecie. Też nie chcę się wymądrzać.
Co to? Zawór? Kurde, nawet nie wiem, czy to od motora, czy nie. Chyba tak. Kierunek przypływu? Nie wiem. Jakieś tam łożysko, ale nie wiadomo, czy od tego. Tutaj jest chyba od kopki, od startera. Tak mi się wydaje. No kurczę, jest tego trochę, naprawdę. 40 kilo wyszło. 40 kilo części do motoru. No dużo. Według mnie, kurde, naprawdę dużo. Wszystko wam pokazałem. Ała, ale się przewaliłem rowerem. Chodźmy tutaj do tych, bo tutaj ładniej widać. Jeden kompletny, drugi prawie. No ileś tam w częściach. No trochę jest. A według mnie głupoty nie zrobiłem. 40 kilo. No jest dużo, dużo, no dużo, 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 dużo. No i jeszcze na jednym złomie wziąłem sobie tą głowicę. A jakoś mi się spodobała. Głowica do gwintowania z fajnym tutaj prowadzeniem. Regulowana, także no, także tego. To bardziej tak wiecie, bo mi się spodobało. Ale też możemy tu włożyć. No, także, no kurde, no tyle. Nie chcę już, nie chcę przedłużać, nie chcę mówić, bo to będzie, już jest 9 minut podsumowania. Chyba że to jakoś potnę. No zobaczę jeszcze. Tyle tego siadło. Mam nadzieję, że dobry zakup. Co ja z tym będę robił, bo pewnie będą pytania. Na pewno jeden, ten kompletny będę chciał dla siebie zostawić, bo ja mam tego kadeta, sztywniaka. I tu są chyba 3 biegi, tak mi się wydaje, że ktoś mi to mówił. To osoba, która to wyrzucała. Tak, a ten lepszy, no Boże, jeszcze raz od początku, ale się jąkam. Musicie wybaczyć. Ten cały będę chciał dla siebie zostawić, a reszta tych rzeczy, na pewno tłoki z cylindrami polecam do nafty, żeby zatrzymać, albo nawet, no, wiecie, zatrzymać przede wszystkim ten proces rdzewienia. Te kartery najlepiej byłoby wszystkie pomyć, po prostu po ludzku pomyć i wrzucić, i wrzucić, wrzucić i co, wystawić? No wystawić chyba, no. No bo cóż ja z tym zrobię, no. Aż tyle mi tego nie potrzeba. No nie wiem, musicie patrzeć albo pisać na maila, o. Może w tą stronę, że ktoś potrzebuje czegoś tam. No zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Generalnie pochwalić się pochwaliłem. Fajne znalezisko motoryzacyjne, grube, grube fajne znalezisko motoryzacyjne. 40 kilo części, także to jest nie w kij dmuchał, jak to się ładnie mówi. No, dziękuję. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.